Siema, tutaj Bigos, a to jest kolejny odcinek z mojej serii. Zagrajmy w Terraria 1.2. Co się zmieniło? Zmieniło się no prawie nic. Jedynie skrzynki przeniosłem tutaj na dół, bo stwierdziłem, że tak będzie lepiej. Tutaj dałem ściankę. No i chyba nic więcej się nie zmieniło. Tutaj mam te takie rzeczy bardziej cenne, tutaj takie sztabki, saprofity i kasa. A w tym odcinku zwiedzimy sobie trochę naszą mapę. Już wam pokazuję. Oto jest nasza mapa, która się nam wygenerowała. I najpierw pójdziemy może w prawo. Tam widzę, jest więcej do odkrywania. No i odkryjemy. Będziemy po prostu zwiedzać naszą mapę. O, goldfish jakiś się zebrał. Akurat dopiero co nastał dzień. Mam nadzieję, że deszcz nie będzie padał. Tutaj już my trochę zwiedzali, ale myślę, że do oceanu, tam do krańca naszej mapy dojdziemy. Podobno ze slime'ów wypadają jakieś bardzo rzadkie itemy. Jakaś to jest rzecz. Tak słyszałem. Ale nie wiem, co to jest. Jakiś bardzo rzadki drop. Tak samo z zombiaków. Więc sprawdzimy, może akurat coś dropnie. Tutaj tylko trzeba najpierw wyjść. A wyjść nie będzie łatwo. O, mamy tutaj skrzyneczki. Tutaj kawałek. O, mamy jakąś jaskinię, no i skrzynkę. Nie da się postawić. O. Co tutaj mamy? Granaty. No, lot al. Bierzemy wszystko. To jakieś dzbanki. O, tu jest chyba lat. Tutaj zrobimy sobie mostek. Przed tym zobaczę, czy tutaj nic nie ma. O, jest tu jakaś jaskinia. Przejdziemy się kawałek. O, fajnie, super. Ta pustynia. To ja sobie trochę piasku pozbieram. No i oczywiście jakaś nowa muzyka. Pozbiorę sobie ino ten rządek, żeby zrobić butelki i szkło, bo potrzebuję. Całkiem fajna muzyka. Pasuje do biomu pustynnego. No i już się zmienia.
Doskoczymy, doskoczymy. Tutaj mamy jakieś kwiaty, może je sobie pozbieram. A nie da się. To jest tylko taka ozdoba. Kolejny lead. O, tutaj nic nie ma. Mamy dalej 100 HP, a to już jest chyba piąty odcinek, więc trzeba się wziąć za HP. Myślę, że znajdziemy jakąś jaskinię, w której będzie HP. To znaczy te Life Crystal, czyli te serduszka takie. O, tutaj jakaś jaskinia. Dostaniemy się tam. O, piasek. No i wyłazimy. Doskoczymy tak. A i mamy pustynię. Już wiem, po której stronie będzie pustynia. Piramida. Czy to jest piramida? Chyba tak. Wykopiemy sobie. Może tam coś jest na dole. Jestem bardzo ciekawy. Pierwszy raz widzę takie coś w Terrarii, więc to na pewno jest nowość w tej wersji. Tam na dole było takie coś. Chyba tu nic nie ma. Jeszcze kawałek. No tutaj raczej nic nie ma. Ale z tego będę mógł sobie coś zbudować. Taka woda paruje aż z gorąca. Tutaj coś mamy. Jakaś ruda, to jest chyba koper. Zwykły koper. Chodź tu, slajmie. Pełno slajmów. Czy to jest koper? Koper. Zwykły koper. No i już jesteśmy na zwykłym, normalnym biomie. Czy tutaj coś jest? Nie. Jedynie te dzbanki. No, mamy tu jakąś wodę. A, przejdziemy sobie. O, Demon Altar.
Na świecie może się zrespić albo korupcja, albo The Crimson. Mam nadzieję, że będzie to The Crimson, bo wolałbym The Crimson. Bo korupcję już znamy, a The Crimson jeszcze nie. Więc jeśli będzie to The Crimson, bardzo się ucieszę, a jeżeli korupcja, to się nie ucieszę. O, mamy slajma. No i co tu będzie? Trzeba zwiedzić. Mamy kolejną wodę. Tutaj przejdziemy normalnie, a nie będziemy skakać. Oj, zaplątaliśmy się w pajęczynę. Z mieczem sobie radzimy. O, jakaś dziura. Może tam coś będzie. Ale wątpię. O, nie! Jest coś. Bierzemy wszystko. Tutaj się przekopiemy. Dzbanki. Chyba coś tam jeszcze jest. Jest. Kolejny dzbanek, a nic nie widać. O, jesteś. Jakaś duża jaskinia. Mam nadzieję, że duża. Mała. Strasznie się to rusza. To nie wiem, czy to tak powinno. A, dobra. Wyłazimy stąd. Nic tu prawie nie znaleźliśmy. A, można się tak podsadzać? Nie. No, podstaw się. Okej, chyba doskoczymy, tak. No to wychodzimy. A, wyszliśmy z tego cało. Słoneczniki. Dżungla. To już wiem, po której stronie jest dżungla. Super. To tam był silver, ale nie chce mi się po niego iść. O. Mamy tutaj dżunglę. Kolejna nowa muzyka. To nie jest chyba główna jaskinia.
Zbierzemy sobie to. Przynajmniej trochę. O, znów jesteśmy w dżungli. Ajajaj, slimy. Tutaj pewnie będą jakieś nowe moby, nowe slimy, jak widać. O, deadeye slime. Nie, nie. Nie, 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 proszę, proszę. Dobra, uciekamy. Pirania. Może nam dropnie hok. A, deadeye. Nie, nie, ja nie chcę umierać. Giń. Ła. Jakieś wielkie wzgórze. I dużo dzbanków. Lina. A masz. Slimie. O, zwykły slim. Od razu widać, że mniejszy. O, tu jest chyba główna jaskinia, ale ją sobie zostawimy na inny odcinek. A. Nie, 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 nie. Nie chcę umierać. Nie. Żeby tylko nie było Blond Moona. A nie, trzeba mieć minimum 120 HP chyba. Żeby był Blond Moon. Jezus Maria. Dobra, może pójdziemy inną drogą. Tak, tutaj będzie zdecydowanie bezpieczniej. A jednak nie. <laughs> Nie przeżyliśmy. No niestety. Zobaczymy, ile mapy odkryliśmy. Już byliśmy przy krańcach. Ale niestety moby nas zabiły.
No to się za chwilę będziemy tam wracać chyba. To ja zrobię cięcie. Jak się tam wrócę, to zobaczymy się, ale jeszcze nie. Jeszcze chwila. Przetopimy sobie najpierw itemy. O, koper. <laughs> Jeden koper. Super. Dobra, co tu jeszcze mamy? Platinum. Heh, skąd ja mam platinum? Może skądś tam mam. Z platinum można coś zrobić już? Zaraz zobaczę. Kiedy przyjdą do nas nowi NPC? Gdzie to jest? <laughs> Tutaj. Pio, dobre jest platinum. Tylko miecz. Ci miał miecz. 13. 15, a ja mam ile? 11. Ale nie wiem, czy mi się opłaca. Nie, raczej mi się nie opłaca. Mam dobry miecz. 4 damage'a mnie nie zbawi. Ale jest, ja mam glowsticków. Skąd ja tyle ich mam? Dobra, chowamy platinum. No i robię cięcie. Więc zobaczymy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już w tym miejscu, gdzie dadłem. Trochę dalej. Ale jest już dzień. I jest dobrze. Może lepiej tutaj zetnę to drzewo i przejdę spokojnie. Akurat jak ściąłem, przyszedł merchant. Wprowadził się merchant, o, tak to powiem. Tutaj wysoko od tych piranii. One mnie właśnie zabiły. Dużo jest tu kasy. Albo wiem, zejdę tutaj. Tylko w bardzo sprytny sposób. Szybko, póki tej nie ma. Aha. Ile tam było silverów? Dobra, nieważne. Tak około 20. Ups. Ale my się wpakowali. Dobra, trzeba uciekać, bo tu woda. A w wodzie czają się niebezpieczeństwa. Uuu, Tutaj? Fajnie. Mamy płetwy. Let i hook. Fajnie, super. Zrobimy sobie crafting hook, czyli ten taki, no nie wiem, czy to dobrze mówię. W takiej płytkiej wodzie skrzynka wodna. Ha. Dziwne. W oceanie na pewno też będzie coś podobnego. Co to ma być? Te potworki chyba pustynne. A, bo tu jest pustynia chyba tak. Ile jeszcze do krańca mapy? Jeszcze dosyć spory kawałek. Żebym się nie zabił z wysokości tutaj. By było nieźle. Juhuhu, demonit. Z dynamitem. Pójdziemy sobie na The Crimson. Jezus Maria. Sępy. Sępy, uspokójcie się. Dajcie mi żyć. Moje noże. Zaraz będzie po was sęp. A moje zarąbiste noże. Wiem, że ich zmarnowałem zbyt dużo, ale wkurzyłem się na tego sępa. Dobra, idziemy dalej. Idziemy do przodu. Nie zatrzymujemy się. Aha, ja już mam płetwy, więc nie muszę tego robić. Fajne. Jakieś nowe tło. Czyli znajdujemy się już w tym biomie tak na końcu świata, że tak powiem. Oj, trzeba zmienić budulec. Teraz to będzie stone. O, tam sobie slimki skaczą. Ile jeszcze do krańca mapy? Bardzo niedaleko. Fajnie, dobra, jesteśmy już na końcu mapy. Ja nie będę ryzykował i zrobię sobie taki mostek i dopiero potem zanurkuję przy końcu. Dobra, z kamienia sobie zrobimy i będzie dużo bezpieczniej. Ha, kolejny. I teraz będzie bezpiecznie.
Szybko, skrzynka. Gdzie jest skrzynka? Nie mówcie, że nie ma skrzynki. No bez jaj, serio? Nie mam szans na przeżycie. Kurde. Ale i tak mamy płetwy, więc jest bardzo fajnie. Mamy nowych NPC-ów. Stefano? Jakiś malarz. Uuu. Paintbrush, czyli pędzel. To coś, pędzel. Farby. Co robią te farby? Materiał. Crafting. Aha. Czyli się z tego coś robi. Zobaczymy. Nie wiem, co to jest. Heh, Cactus Sword. Wiedziałem, że się opłaca zbierać kaktus. Mana Crystal. Potrzeba 5 gwiazdek, fajnie. Dobra, nie wiem, gdzie to przetworzyć. Więc możemy sobie zrobić więcej many crystal. Ile mamy many? 100. Nie mam pojęcia, co robi ten malarz. A innych to już znam. Zaraz zobaczymy sobie, czy mają coś nowego w sklepach. Uwaga, merchant. Lina, nowa. No i resztę stare. Demonit. To samo. No i chyba tyle. I zrobimy sobie hooka. Dostanę się do skrzynki, dostanę. Zobaczymy, co trzeba na ten hook, bo już nie pamiętam. 3 liny. Okej. To robimy 3 liny. Jak nam tutaj każą. Znów coś stworzyłem przypadkiem. Gdzie te liny? Oj, coś się laguje. Heh. Właśnie. Możemy sobie zrobić zbroję kaktusową. Heh.
Chyba w kowadle się to robi. O! Z jednego Iron Bar, Lead Bar. Ale dziwnie wyglądam. Boże! Co za zbroja. <laughs> Jak ja wyglądam. Crafting hook. Pum, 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 pum. Spider-Man. Pum. Strasznie krótka lina, ale trudno. Okej, pochowamy sobie te najcenniejsze itemy. I chyba pójdziemy w drugą stronę, o ile odcinek nie trwa za długo. Ograniczenie w tym odcinku max 30 minut. Więc chyba już powoli przekracza, ale zaraz zobaczę. Tutaj to sobie pochowam. Z tego będzie można coś zrobić. O, zaraz sobie zrobię potki. Nie wiem, co to jest. Chyba też coś nowego. Lensy, lensy, jakbym spotkał Demon Altara. Woodblock. To się nie przyda, to też, to też, to też, to też, to też. To tak. Ach, mogli zrobić, że się stakuje do 99, ale no trudno. Okej, jeszcze zrobię sobie butelki. No i przeczekam na dzień i wtedy wyruszymy. Oczywiście zrobię cięcie. Potki. To robię cięcie. Zobaczę, czy odcinek jeszcze za długo nie trwa, a jeśli trwa za długo, no to go skończymy po prostu. No to krótkie cięcie. Niestety, ale odcinek trwa już 25 ponad minut i muszę go skończyć. Ponieważ będzie za długi i za długo mi się będzie przesyłał po prostu. No i wolę robić takie krótsze odcinki, ale więcej. No to myślę, że w następnym odcinku pójdziemy sobie na The Crimson, czy co tam nam się wyregenerowało. No i po prostu rozwalimy te kulki. Tak. Shadow Orby. Ale strasznie drogi jest dynamit, 1,5 golda. Ale to już w następnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie. No i oceniajcie, jeżeli Ci się film spodobał, daj łapkę w górę. Jeżeli chcesz dodać coś od siebie, to oczywiście napisz komentarz. A jak chcesz być na bieżąco z moimi filmami, zasubskrybuj mnie. No to cześć!